Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, dzisiaj będzie bardzo ważny odcinek dla tych, co mają dziewczynę, żonę albo, nie wiem, kochankę z Filipin. Opowiem Wam o najważniejszych rzeczach, czego w życiu nie powinniście mówić swojej partnerce z Filipin. Zaczynajmy. Po pierwsze, nigdy swojej partnerce z Filipin nie powinniście mówić, że je za dużo ryżu. Słuchajcie, Filipiny pomimo tego, że są jednym z największych producentów ryżu, bo podobno 12 milionów ton rocznie, to są tak samo jednym z największych importerem ryżu, ponieważ ten ryż nawet dla nich nie wystarcza. Więc zdajcie sobie sprawę z tego, że tutaj na Filipinach je się ryż do śniadania, obiadu i kolacji, a nawet w deserach. Tutaj ryż jest po prostu świętością, więc wasza wybranka losu na pewno też będzie jadła ten ryż 3 razy dziennie. Zresztą podejrzewam, że wy w pewnym momencie też zaczniecie tak jeść, bo wszyscy tak tutaj jedzą na Filipinach. Ryż jest po prostu świętością i nie możecie jej wspomnieć o tym, że ona je za dużo ryżu. Ja z moją żoną miałem kilka takich sytuacji, kiedy jej powiedziałem: słuchaj, a może byś odrzuciła ten ryż i spróbowała czegoś innego? Zrobiła wielkie oczy, popatrzyła na mnie i mówi: ale ty chyba żartujesz. I tak, słuchajcie, moja żona na przykład, i z tego co wiem, to inne żony, inne dziewczyny, tak samo z moich znajomych, ryż po prostu uwielbiają i to jest taka zwana świętość. One, słuchajcie, nawet są w stanie jeść ryż z takimi normalnymi innymi rzeczami, z którymi w życiu byście nie pomyśleli, że można zjeść. Bo ryż na przykład na Filipinach można zjeść ze wszystkim. Na przykład z bigosem, tak, moja żona jadła ryż z bigosem. Na przykład, słuchajcie, w ogóle z ziemniakami. Tak, zapiekanymi ziemniakami można sobie tak samo zrobić ryż. Czyli na przykład dokładacie sobie ryżu i jecie ryż z zapiekanymi ziemniakami. I naprawdę z całą ilością przeróżnych rzeczy, więc nigdy nie wspominajcie jej o tym, że je za dużo ryżu. Po drugie, nigdy nie mówcie swojej partnerce, że za dużo się przytula do was. Tak, słuchajcie, ja wiem, że każdy lubi przytulanie, no może niektórzy mniej, niektórzy więcej, ale ogólnie partnerki z Filipin bardzo często lubią się przytulać. Lubią to pokazywać w miejscach publicznych przeważnie, żeby po prostu było widać, że ta osoba już jest zajęta. I ja zrobiłem kiedyś taki błąd i powiedziałem swojej żonie, że wiesz co, ale chyba trochę za dużo się przytulasz. No pamiętała to przez bardzo długi okres i później nie chciała się przytulać, powiedziała, przecież ty powiedziałeś, że ja za dużo się przytulam. Więc zwróćcie na to uwagę. Naprawdę to się może wydawać głupie, ale kobiety z Filipin są bardzo uczuciowe i przez to przytulanie, przez właśnie tego typu rzeczy, po prostu chcą to pokazać tobie, jak bardzo ciebie kochają. Nie wszystkim się to podoba, nie wszyscy to tak naprawdę do końca rozumieją, więc pamiętajcie o tym, że one naprawdę są bardzo uczuciowymi kobietami i przez to właśnie to tak, no tak to okazują.
Po trzecie, nigdy nie mów swojej partnerce, że je za dużo. I ja wiem, to może się dziwnie wydawać, że na przykład takie młode i na przykład zgrabne z bardzo wąską figurą dziewczyny będą jadły za dużo, ale słuchajcie, na Filipinach to też jest troszeczkę inaczej niż na przykład u nas. U nas jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jemy 3 posiłki dziennie. Na Filipinach w zasadzie, kiedy tylko i wyłącznie coś jest podane do stołu, to od razu osoby idą i jedzą. Nieważne, która by to była godzina, ale je się naprawdę o różnych godzinach, je się więcej razy dziennie, ale na przykład w mniejszej ilości. Moja żona jest tego idealnym przykładem, bo jak ja stwierdziłem, ona przynajmniej je tak 6 posiłków dziennie. Tylko że tak jak mówię, w bardzo małych ilościach. I może to by się wydawać, że na przykład to jest zdrowe. Zresztą, tak jak mówię, to już od niej zależy, ile ona będzie jadła. Ale zwróciłem też na to uwagę, ponieważ widziałem i rozmawiałem z niektórymi osobami na ten temat. I dochodziło do tych właśnie śmiesznych sytuacji, kiedy było tak, że za każdym razem, kiedy było coś do jedzenia, to ta osoba po prostu jadła. I może to się wydawać głupie, ale wspominam o tym, żebyście też wiedzieli, jak będziecie na przykład pierwszy raz w Azji, że po prostu Filipińczycy z reguły i Filipinki cały czas są głodne. Jeżeli coś jest podane do stołu, to one zjedzą i spróbują. Po czwarte, nigdy nie mów swojej wybrance, że brzydko śpiewa. Słuchajcie, na Filipinach jest kult karaoke. Tutaj wszyscy śpiewają karaoke. Każdy próbuje, nieważne czy umie śpiewać, czy nie umie śpiewać, będzie próbował śpiewać karaoke na praktycznie każdej imprezie, na jakiej będziecie. Będzie maszyna do karaoke postawiona, bo oni to po prostu uwielbiają. Czy to jest godzina 7 rano, czy to jest godzina 23 w nocy, wszyscy będą śpiewać karaoke i ty najprawdopodobniej będziesz zmuszony do tego, żeby tak samo spróbować. To naprawdę, to jest taki kult karaoke, to pamiętajcie o tym. Ja do dzisiaj pamiętam sytuację, kiedy byłem na sąsiedniej wyspie i zostałem zaproszony na jakąś imprezę i tam w środku siedziały 4 Filipinki, które śpiewały, wszystkie bardzo dobrze zresztą znałem i wszystkie śpiewały jedną piosenkę do 4 mikrofonów, które były podpięte do urządzenia. W połowie tej piosenki, a w zasadzie to pod koniec, wszedłem do tego pokoju i się tak zapytałem, słuchajcie, a czy wy na pewno śpiewacie tą samą piosenkę? No słuchajcie, garnek przeleciał bardzo blisko mojej głowy. Naprawdę. Były tak oburzone, były tak wkurzone w ogóle tym, że mogłem coś takiego powiedzieć, że naprawdę od tamtego czasu zacząłem uważać, co mówię na temat karaoke. I z kobietami filipińskimi jest naprawdę bardzo delikatnie, jeżeli chodzi o karaoke i ten temat śpiewania. Ponieważ oni wszyscy uwielbiają, że potrafią śpiewać. Oni naprawdę wszyscy tak myślą, a jak będziecie na miejscu, zobaczycie, że to jest naprawdę troszeczkę inaczej. Nigdy, ale to przenigdy nie mów swojej wybrance, że podoba ci się inna kobieta. Albo że inna kobieta, która przechodziła, jest naprawdę bardzo ładną dziewczyną. Nie możesz tego zrobić. Nieważne jak tolerancyjna by była twoja wybranka z Filipin, jeżeli to usłyszy, będzie to pamiętała do końca życia.
Kobiety z Filipin są bardzo, ale to bardzo zazdrosne. To trzeba o tym pamiętać. Nieważne, że ona się na przykład ciebie zapyta, bo to jest największa podpucha, jaką mogą zrobić, że na przykład, o, co myślisz o tamtej dziewczynie, która przechodziła przed momentem? Myślisz sobie, że ona się pyta, że naprawdę chce coś wiedzieć. Ty powiesz, no rzeczywiście, bardzo ładna kobieta. Ona powie, no masz rację. I będzie to pamiętała do końca życia. Ja pamiętam, słuchajcie, taką sytuację, że na przykład moja żona mi kiedyś powiedziała, jakiś czas temu, że pamiętasz, 2 lata temu, 14 sierpnia, była taka sytuacja, że powiedzieliśmy, że tamta dziewczyna ci się podoba. Czy dalej ci się podoba? No oczywiście tak troszeczkę żartem mówiąc, ale naprawdę dziewczyny z Filipin są mega zazdrosne i jeżeli będziecie pokazywać im to, że inne wam się podobają, to naprawdę będą mega wkurzone, więc uważajcie na to. I ostatnia rzecz, o której nie powinieneś mówić, to znaczy na temat rodziny. Że rodzina na przykład dla niej nie powinna być tak bardzo ważna. Słuchajcie, na Filipinach jest kult tak samo rodziny. Tutaj relacje rodzinne są naprawdę bardzo ważne. Zdecydowanie bardziej mocniejsze niż na przykład u nas w kraju, w Polsce. Jeżeli na przykład w Polsce się mówi, że wiecie, no z rodziną to się fajnie wychodzi na zdjęciach i tak się też czuje, no oczywiście wszyscy się znają, wszyscy się lubią, ale jak przychodzi co do czego, to wiecie, nikt za bardzo ze sobą nie rozmawia albo nie pyta się, co się tak naprawdę dzieje, to na Filipinach jest to troszeczkę inne. Ten kult tej rodziny i utrzymywania kontaktów i w ogóle wspierania siebie nawzajem jest bardzo mocno zakorzeniony. Więc jeżeli będziecie chcieli ją na przykład odseparować od swojej rodziny w jakimś tam stopniu, żeby na przykład będziecie widzieli, że rodzina ją wykorzystuje, na przykład jeżeli ona będzie pracowała, to na pewno będzie oburzona z tego powodu. Bo na Filipinach, pamiętajcie, każdy każdego wspiera. Czasami dla nas to może wyglądać na taką dziwną sytuację, że na przykład ktoś jest wykorzystywany właśnie przez rodzinę, że ta dziewczyna na przykład pomaga rodzinie cały czas, ale tutaj to jest normalne. Wszyscy tak robią, wszyscy trzymają się razem i wszyscy starają sobie pomóc nawzajem. Oczywiście, słuchajcie, ten filmik potraktujcie tak troszeczkę z przymrużeniem oka, to miało być tak bardziej żartobliwie, żeby wam pokazać różnicę właśnie między kobietami z Polski a Filipinkami. Nagrałem ten filmik dlatego, że właśnie kilka ostatnich e-maili przyszło związanych z tym, jak się na przykład zachować w obecności Filipinki, czy jakie są takie różnice, które są takie znaczące, co na przykład właśnie mówić, a czego nie wolno poruszać, jakich tematów. I tak sobie po prostu zrobiłem taką listę rzeczy, takich powiedzmy największych grzechów, które można popełnić przy Filipince za pierwszym razem, jeżeli się spotkacie. Nagrałem to, dajcie mi znać w komentarzach, jak wam się podoba. Ja wiem, że jest bardzo dużo Polaków, którzy tak samo mieszkają, żyją i też na pewno mają swoje zdanie na ten temat, więc dopiszcie do listy poniżej w komentarzach, co wy uważacie jeszcze, że powinienem dodać do tej listy. Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że film się podobał. Pozdrawiam was, no i do zobaczenia za kilka dni w kolejnym odcinku. Pa!